Czy się sramy? Nagrywamy? Nagrywamy czy się sramy, yo?
Nagrywamy.
Chcecie usłyszeć kawałek dobrego rapu? Pierwsi od końca przed wami, yo! Kto nie widział?
Nie uwierzy!
Kto nie słyszał?
Nie uwierzy!
Jedziemy!
Choć jestem jeszcze mały, jak wiecie, powiem co nieco prawdy o świecie lubię, ja pogo, koncerty duże, ale najbardziej to tańczyć na róże.
Tańczyć na róże albo na łopacie, ale najlepiej jest gdy zdejmę gacie. Każdy to powie, bo nikt nie zaprzeczy. Jako striptizer znam się ja na rzeczy. Głupi jak but, mówi mój tata, choć studiuję już cztery lata. Mój mózg nie wchłania już zbędnej wiedzy, od tego są przecież moi koledzy. I tańczyć na róże albo na łopacie, ale najlepiej jest gdy zdejmę gacie. Każdy to powie, bo nikt nie zaprzeczy. Jako striptizer znam się ja na rzeczy. Razem z braciszkiem dzielę się pokojem. Mama nam mówi, że śmierdzi tam gnojem. Więc mówię, mamuśka, wyluzuj człowieku i wyłączam, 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 wyłączam komputer z dwudziestego wieku i tańczyć na róże albo na łopacie, ale najlepiej jest gdy zdejmę gacie. Każdy to powie, bo nikt nie zaprzeczy. Jako striptizer znam się ja na rzeczy.
A ja jestem bratem, no wiecie, tamtego, który swoją wiedzę zawdzięcza kolegom. I kiedy on na łopacie kica, ja to siadam
Rury od prysznica i tańczyć na róże albo na łopacie, ale najlepiej jest gdy zdejmę gacie.
Każdy to powie, bo nikt się zaprzeczy. Jako striptizer znam się ja na rzeczy. Pierwsi od końca, tak się nazywamy. Chociaż mamy skład porozbijany i nie ma z nami tutaj wodza naszego, tego najbardziej pojebanego i tańczyć na róże albo na łopacie, ale najlepiej jest w same gacie. Każdy to powie, bo nikt nie zaprzeczy. Jako striptizer znam się ja na rzeczy. Yo! <laughs> Ale powietrze kawałek, nie?
Yeah.
Groba.
Oh, motherfucker.
No. Ty, jak, jak to się wyłącza?